W imieniu Wspólnoty Samorządowej B B zapraszam na film. Roman Matyja.
Sprawy oświatowe i wyznaniowe w tysiąc dziewięćset czternastym roku w sposób zasadniczy łączyły się z coraz silniejszymi nurtami narodowymi.
Polacy, idąc za ciosem, organizują bardzo mocne polskie szkolnictwo. Początkiem wieku w powiecie bialskim działały męska i żeńska trzyklasowa szkoła wydziałowa, czteroklasowa szkoła w Lipniku, poza tym cztery szkoły miały po trzy klasy, dziewięć szkół po dwie klasy i dziewiętnaście szkół po jednej klasie. Natomiast w tysiąc dziewięćset czternastym roku na terenie powiatu działało gimnazjum, seminarium nauczycielskie męskie i żeńskie. Wydziałowa szkoła męska miała cztery klasy, a żeńska pięć klas. W Lipniku była już pięcioklasowa szkoła. Progres niesamowity, gdyż trzynaście szkół miało po cztery klasy, jedenaście szkół po dwie klasy, a piętnaście po jednej klasie.
W tym samym czasie szkolnictwo niemieckie utrzymuje się na tym samym poziomie, co budzi niechęć niemieckich nacjonalistów. Mało kto wie, że w tysiąc dziewięćset czternastym roku organizacje wszechniemieckie zachęcały do rozbioru Austrii.
Pojawiła się nawet mapa Europy, na której nie było już Austrii. Ale wszystkie ziemie, w większości zamieszkane przez Niemców, zostały przyłączone do Cesarstwa Niemieckiego. Przejaw tych dążeń do dzisiaj widać na widokówkach z Bielska, na których powiewają niemieckie, a nie austriackie barwy.
Miejscem do walki narodowej była oprócz szkoły również religia. Rada Miejska w Białej postanowiła, aby w miejskich szkołach polskie dzieci uczyły się religii po niemiecku.
Z tego powodu kilkuosobowe grupy odwiedzały Polaków mieszkających w Białej i przekonywały ich do podpisania deklaracji, że chcą, aby ich dzieci religii uczyły się po niemiecku.
Do skandalu doszło podczas świąt wielkanocnych. Polacy pozwolili sobie podczas rezurekcji zaśpiewać po polsku Wesoły nam dzień nastał, za co zostali oddani do prokuratury.
Jak łatwo się domyślić, prokuratoria nie widziała powodu wkroczenia w sprawie znanych przypadków w czasie rezurekcji. Jednak niemiecki Nowy Czas o tym wydarzeniu pisał tak. A jednak stało się, czego nie przypuszczano. Podczas uroczystości kościelnej Zmartwychwstania Pańskiego śpiewano dotąd w Białej zawsze pieśni w języku niemieckim. Na tegoroczną uroczystość przybyło jednak mnóstwo dzieci polskich wraz ze swym nauczycielami. Podczas odśpiewania pieśni niemieckich chciały dzieci i nauczyciele śpiewaniem pieśni polskich śpiew niemieckich dzieci przekrzyczeć.
Pomiędzy uczestnikami nabożeństwa miało przyjść do bijatyki.
Do kolejnego starcia doszło w Kościele Opatrzności Bożej przed Bożym Ciałem. Tamto, po mszy świętej, odczytano rozporządzenie wydane przez tutejszego proboszcza, ustalające porządek nabożeństw na oktawę Bożego Ciała.
Zarządzeniem tem wyeliminowano zupełnie pieśni polskie z nabożeństw w tym czasie, prócz jednego dnia, w którym można Polakom przy jednym ołtarzu chwalić Stwórcę pieśnią w języku polskim. Rozgoryczenie było tym większe, że proboszcz Rychlik w uzasadnieniu swej decyzji podparł się rozporządzeniem episkopatu krakowskiego. Mieszkańcy byli w szoku. Swoje żale natomiast wlali w stronę Krakowa i postanowili sprawę poznać u źródła. Delegacja z Białej pojechała do Krakowa, a tam dowiedziała się, że decyzje kurii i biskupa Sapiehy były zupełnie inne. W tych okolicznościach proboszcz Rychlik został zmuszony do tego, aby na czwartkowym nabożeństwie odczytać decyzję, że w niedzielę czternastego bieżącego miesiąca suma i procesyja do wszystkich czterech ołtarzy będzie polska.
Możemy się domyślić, że wcześniej układając plany, proboszcz uległ naciskom Komitetu Kościelnego. Ostatecznie procesja Bożego Ciała w Białej była uroczystością imponującą.
Na uroczystość stawiły się wszystkie polskie organizacje. Były szkoły polskie, sokoły, skauci i tak dalej. Podczas sumy spadł ulewny deszcz, jednak tuż przed samą procesją deszcz ustał. Procesyja wyległa na plac Deskowa, obeszła wszystkie ołtarze. Chór seminaryjny śpiewał podczas procesyi, zaledwie zaś procesyja wróciła do kościoła, w parę minut po dwunastej godzinie znów zaczęło padać i już po południu było brzydko, co uznano za kolejny przejaw życzliwości niebios dla polskich wiernych. Zauważono również na niej duże braki wśród społeczności niemieckiej.
Takie to wydarzenia w tysiąc dziewięćset czternastym roku na niwie szkolno-religijno-narodowościowej rozpalały umysł tutaj żyjących.